Rozmowa Polskiego Radia 24.
Kłaniam się Państwu w to popołudniowe, pochmurne, burzliwe wręcz popołudnie. Witam pierwszego naszego gościa, Andrzej Kryj, poseł Prawa i Sprawiedliwości, rzecz jasna w Sejmie, w miejscu swej pracy. Witam pana posła, witam państwa.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To burzliwy dzień w Sejmie?
Panie redaktorze, no myślę, że dzień jak dzień, każdy dzień w Sejmie przynosi.
No gdzie i dzień jak dzień. No przecież nie co dzień Sejmowa Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka opiniuje wniosek o udzielenie wotum nieufności ministrowi sprawiedliwości, prokuratorowi generalnemu w jednej osobie.
Panie redaktorze, tych wniosków o wotum nieufności składanych w ciągu tej ostatniej kadencji naszym ministrom było co najmniej kilka.
No tak, ale sam pan przyzna, że jest konstytucyjny wymóg i ustawowy zarazem, że raz na pół roku <laughs> można taki wniosek złożyć.
Ten rzeczywiście jest wyjątkowy.
To już nie przesadzajmy.
Tak, tak, ale w przypadku pana ministra Ziobry ten wniosek jest o tyle ciekawy, że ja już wczoraj zapoznałem się z uzasadnieniem tego wniosku i muszę powiedzieć, że on jest bardzo kuriozalny. I rzeczywiście można wysnuć wniosek, że to jest taki burzliwy dzień, bo jeżeli ministrowi rządu Rzeczypospolitej Polskiej w uzasadnieniu wniosku o jego odwołanie zarzuca się proputinowską postawę, zarzuca się to, że jego działania spychają nas w ręce właśnie Putina. Ja postaram się króciutko zacytować początek, bo to jest bardzo interesujące. W obliczu zbrodniczej wojny prowadzonej przez autorytarny reżim Władimira Putina w Ukrainie i jej tragicznych skutków, rosnącej liczby zabitych, rannych, zaginionych ofiar, zburzonych domów, ulic i całych miast, największego w historii XXI wieku eksodusu ludzkości, która szukając schronienia codziennie przybywa do Polski, działając w obliczu odpowiedzialności za wolności i powodzenie Rzeczypospolitej Polskiej oraz jej obywateli, a także w celu konsolidacji poczucia wspólnoty z cywilizacją Zachodu, Unią Europejską i wartościami demokratycznego świata, niżej podpisani posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej składają wniosek o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro. I na kolejnej stronie jest mowa o tym, że działalność Zbigniewa Ziobry jako ministra sprawiedliwości spycha Polskę na margines krajów cywilizowanych, wyznających wspólne demokratyczne wartości i tak dalej, i tak dalej.
To pan mi jeszcze powie, kto się pod tym wnioskiem podpisał. Czy to tylko i wyłącznie Platforma Obywatelska, czy wszystkie ugrupowania opozycyjne?
Nie, to są praktycznie wszystkie ugrupowania opozycyjne i wnioskodawcy
No to trzeba przyznać, że wstęp jest niezły. Ja bym powiedział, że w preambułach to opozycja jednak słynie. Już się tak niejako wyspecjalizowała.
Oczywiście, że tak. I osoba, która reprezentuje wnioskodawców, pan Borys Budka, też sugeruje, że będziemy mieli w Sejmie niezłe show. I to pokazuje naprawdę, o co w tym wszystkim według mnie chodzi, bo naprawdę gdyby chodziło o coś sensownego, o coś konstruktywnego, to nikt by nie zaczynał w ten sposób, bo mnie to od razu od tego wniosku po prostu odrzuciło. Zresztą burzliwa była Komisja dzisiaj Sprawiedliwości, która
Przysłuchiwał się pan jej, czy nie?
częściowo tak, bo ja niestety nie mogłem cały czas się...
No to muszę panu się przyznać, że ja prawie w całości posiedzenia tejżeż komisji wysłuchałem. Ona była transmitowana przez media. No niezwykle interesująca była.
No tak, komisja była transmitowana, rzeczywiście można było mieć podgląd także z sali poprzez system sejmowy i no, ja czułem momentami pewnego rodzaju zażenowanie na ten, patrząc na to, co się dzieje.
Znaczy, trzeba przyznać, że akurat środowisko Zbigniewa Ziobry, Solidarnej Polski szczególnie, no ale generalnie tutaj mowa o tych wiceministrach, którzy są z rekomendacji Solidarnej Polski, są w Ministerstwie Sprawiedliwości, byli naprawdę dobrze przygotowani. Można Ziobrę lubić, można go nie lubić, natomiast trzeba przyznać, że dzisiaj byli doskonale przygotowani do tej debaty na Sejmowej Komisji.
Tak, a z drugiej... Tak, pan minister Ziobro skupił wokół siebie grupę bardzo młodych i zdolnych polityków i to trzeba przyznać. I no, trzeba mieć wiedzę też, jakie działania ministerstwo podejmuje, choćby w zakresie cyfryzacji, obiegu dokumentów, działania takich, które nie mają, powiedzmy, obciążenia czynnikiem ludzkim, bo panie redaktorze, faktem jest, że odczucie społeczne może być takie, iż wcale wiele na lepiej w sądownictwie się nie poprawiło, ale mamy tam do czynienia z czynnikiem ludzkim i nie zawsze wiemy, na ile mechanizmy, a na ile ludzie sprawiają, że te sprawy się ciągną bardzo długo. Ja jako poseł, przyjmując w swoim biurze interesantów, mogę powiedzieć, że w tej chwili bardzo wiele osób przychodzi właśnie w sprawach sądowych, często w sprawach, które mają korzenie sprzed kilku, kilkunastu wręcz lat, których nie da się w żaden sposób już wzruszyć. I ja zdaję sobie sprawę, jak wygląda sytuacja sądownictwa okiem przeciętnego człowieka. Być może kwestia tutaj także większej liczby sędziów, bo z jednej strony są tacy, którzy mówią, że sędziowie pracują zbyt mało, zbyt wolno, natomiast z drugiej strony słyszymy, tak, z drugiej strony słyszymy, panie redaktorze, no myśmy kiedyś rozmawiali na temat, jak posłowie pracują, ale ja dziękuję bardzo za to, że pan ostatnio, kiedy spotkaliśmy się w telewizji polskiej, bardzo ciepło wyraził się na temat posłów i powiedział, że my w porównaniu, no nikomu niczego.
No to podobnie jak się mówi o was posłach. Do posłów do Parlamentu Europejskiego to jesteście super. I ja to podtrzymuję, mnie się nic nie zmieniło.
Tak. I ja dziękuję, bo ja wiem, ile ja też pracuję w okręgu, ile pracuję tutaj w Sejmie, ile odbywam spotkań w różnego rodzaju instytucjach, a mimo wszystko jest taka opinia, że my posłowie to zarabiamy bardzo dużo za nic nie robienie.
Nie, no w porównaniu do posłów do Parlamentu Europejskiego to wy zarabiacie lajprzustki, taka jest prawda.
I no panie redaktorze, bardzo pana lubię za to, że pan ma takie...
Wie pan, bo ja jestem szczery chłopak po prostu.
No ja wiem i dlatego mi się tak dobrze z panem rozmawia. I panie redaktorze, ja powiem tylko tyle. Jak czasem czytam informacje o tym, ile zarabiają szefowie spółek komunalnych, a oni zarabiają 2 razy więcej czy 3 razy więcej wręcz niż poseł, a taka spółka generuje gigantyczne zadłużenie i w tym momencie nie wiadomo, jaka będzie jej przyszłość i tam nikt niczego złego nie powie. Jak zarabiają prezydenci miast, którzy oprócz swoich pensji mają możliwość pracowania w radach nadzorczych, niekoniecznie w swoich miastach, ale także w miastach innych na zasadzie wymiany. Ja tobie dam tutaj 2 rady nadzorcze, a ty mi dasz u siebie jakieś 2 rady nadzorcze.
No i tak rozgryzł pan chociażby Układ Warszawski.
I tam jest wszystko. No właśnie.
Warszawsko-mazowiecki, <laughs> nawet bym doprecyzował.
Tak jest, ale jak spojrzymy na duże miasta, to jest to powszechną praktyką i no cóż, dzieje się coś? Przyjmują ludzie to normalnie.
No nie, ja rozumiem, że jest panu czasami przykro, że jest panu czasami żal, że pewnie rodzina się denerwuje, że jeździ pan do tej Warszawy, nie wiadomo po co. Jak mógłby pan siedzieć w jakiejś tam spółeczce sobie takiej w Świętokrzyskiem i właściwie wszyscy byliby zachwyceni po prostu. No, no takie życie jest.
No nie wiem, czy byliby zachwyceni. Nigdy nie miałem takich planów, takich możliwości, chociaż z samorządem byłem rzeczywiście związany przez wiele lat czy dziesięcioleci, bo do Sejmu trafiłem z samorządu, będąc radnym miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, radnym powiatu ostrowieckiego przez 4 kadencje i później radnym.
No to zróbmy tak, przed kampanią wyborczą to sobie porozmawiamy o pana życiorysie, jeżeli <laughs> znajdziemy wtedy czas i nie będzie to ewidentnie blok wyborczy. Natomiast dzisiaj skupmy się na tym, co tu i teraz, a tu i teraz mamy dzisiaj serię głosowań.
Te zaczynają się o której?
Tak.
O 19, 19:30 czy o 19?
O 19.
I teraz...
Nie, zgodnie z harmonogramem o 19, no ale może być przesunięcie jakieś.
No to super, to ja wiem i dlatego się już tak dopytuję, czy już to przesunięcie już widać na horyzoncie, czy jeszcze nie. I chcę się upewnić, w kolejności będzie tak, debata nad odwołaniem Zbigniewa Ziobro jeszcze w Sejmie przed nami.
Jeszcze nie.
I to będzie naprawdę dzisiaj oglądalność telewizje będą miały niesamowitą.
O 17 ma być.
Po czym będzie głosowanie KPO, no i później gdzieś tam na samym końcu głosowanie samego wniosku, prawda? Tak to będzie wyglądało?
No tak ma być.
Aha.
Tak ma być.
Jak pan sądzi, to KPO to przejdzie czy nie przejdzie? Bo wczoraj rozmawiając w programie minęła 20 rzeczywiście, kiedy chwaliłem posłów do polskiego parlamentu i niniejszym dalej to robię. Rozmawialiśmy o tym, że w lada chwila Ursula von der Leyen ma być w Polsce i to już zostało nawet ustalone w tak zwanym międzyczasie na drugi dzień czerwca.
Tak, na drugi dzień czerwca. No i pytanie, po co przyjedzie?
No właśnie.
Być może to...
I teraz pytanie, czy będzie miała po co przyjeżdżać po dzisiejszym głosowaniu, czy raczej ta wizyta będzie odwołana, ewentualnie przyjedzie tylko kurtuazyjnie.
Panie redaktorze, to czas pokaże.
Panie pośle, a to wie pan, czas pokaże. Gdybyśmy się zdawali tylko na czas, to byłoby to trochę mało.
Ale ja powiem dlaczego.
Chociaż ja wiem, czas jest najlepszym lekarzem. Ja to znam. Tylko my tu mówimy o polityce, a nie o tym, kto jest zegarmistrzem i jest od wyznaczania czasu.
Tak, ale mówię. Panie redaktorze, ja powtórzę tak, czas pokaże, ale mogę powiedzieć o moim wewnętrznym przekonaniu. A moje wewnętrzne przekonanie jest takie, że ta ustawa powinna przejść, ona wręcz musi przejść i jestem przekonany, że znajdzie się większość po stronie koalicji rządzącej, która tę ustawę przyjmie. Jak pan wie doskonale, my nie możemy liczyć absolutnie na to, że ktokolwiek po stronie opozycji nas poprze, a powiem dlaczego nie możemy liczyć. Bo ostatnio jeden z posłów opozycji, z którym rozmawiałem, powiedział mi coś takiego, że oczywiście polskie społeczeństwo, polskie państwo, Polacy potrzebują tych środków, te środki powinny przyjść, ale to wy rządzicie i to wy macie problem. I im większy macie problem, tym dla nas lepiej jako dla opozycji.
A to ja to chyba nawet słyszałem. To było wczoraj.
No właśnie, no właśnie.
<laughs> Ale to było przed wejściem na antenę. Taka rozmowa słodka była.
Tak, tak. Ale to pokazuje, nieważne jak źle to służy Polsce, ważne, że źle to służy PiS-owi. Czyli to jest to pokazanie podejścia opozycji do naszych polskich problemów. Te pieniądze są potrzebne.
Panie pośle, bo reasumując, to problem rzeczywiście rządzących, a w samej zabawie w gonienie króliczka nie chodzi o to, żeby króliczka złapać.
Tylko żeby go gonić i właśnie takie gonienie króliczka w tym momencie jest, a na dodatek jeszcze w tej zabawie ochoczo bierze udział Unia Europejska i Komisja Europejska, która zamiast już kilka miesięcy temu albo nam zatwierdzić KPO, albo go odrzucić i powiedzieć dlaczego, to przeciąga sprawę i sama staje się niepraworządna. Sama staje się niepraworządna, bo łamie te zasady i te prawa, które sama ustanowiła.
Panie pośle, to już naprawdę na koniec taka puenta. Przejdzie to dzisiaj KPO, czyli zmiany w wymiarze sprawiedliwości, likwidacja Izby Dyscyplinarnej, czy nie przejdzie?
Panie redaktorze, ja stawiam, że przejdzie, a jak nie przejdzie, to będę się bił w moje poselskie piersi i mówił, że nie miałem racji.
Andrzej Kryj, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Ale myślę, że przejdzie.
Ciekaw jestem, czy będzie się w te piersi bił, czy nie będzie się w nie bił. Wszystko przed nami. Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do usłyszenia.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Polskie Radio 24.
Słowem wszystko.